Nowoczesne systemy grzewcze w Kraśniku. Hurtimex. Technika grzewcza i sanitarna. Autoryzowany partner Buderus Watt. Wyżnianka 32. Pierwszy dzień czerwca to bardzo szczególny dzień w roku, ponieważ tego dnia wszystkie dzieci, te na całym świecie, mają swoje święto. W naszym studiu gościmy trzy młode adeptki sztuki dziennikarskiej, które już chyba dziećmi nie są. Przedstawcie się.
Daria. Ola.
Oliwka.
Dziewczyny, jesteście dziećmi czy już nie?
Takimi starszymi dziećmi.
Takie trochę starsze dzieci, <laughs> które już zaczynają poważną pracę, ponieważ dzisiaj poprowadzą dalszą część informacji. Stresujecie się trochę? Telewizja, światła?
No trochę światła.
Nie za bardzo, ale światło razi.
Światło razi. No niestety taka jest cena sławy. No, światło, telewizja opiera się na świetle, więc troszeczkę musimy tutaj świecić. Czyli tremy nie ma. Pierwszy raz w telewizji?
Tak. Mhm.
Mam nadzieję, że za chwileczkę, jak będą czytały dla Państwa serwis informacyjny, będzie znacznie lepiej i znacznie odważniej.
Puść przez okno złoty promień słońca, za próg przegoń wszystkie myśli złe. Optymizmem zalej czarne koty, a gołębiom sypnij śmiechu gaz. Poczuj życia rytm, uwierz w dobre sny, pozytywnie żyj, do przodu żyj. Bo świat trzeba duszkiem bić, szansę puszczać drzwi na co dzień, bo świat ma wspaniały smak. Wypij go tak, świat ma wspaniały, świat ma wspaniały, świat ma wspaniały smak. Bo świat trzeba duszkiem bić, szansę puszczać drzwi na co dzień, bo świat ma wspaniały smak. Wypij go tak, świat ma wspaniały, świat ma wspaniały, świat ma wspaniały smak. Czasem los po nogi rzuca kłody, wyboistą drogą trzeba iść. I jak mury kłębią się kłopoty i deszczowe wróżą przyszłe dni. Lecz pamiętaj, znowu będzie słońce, więc się śmiej, a cieplej zrobi się. Znów cię Rytm, wrócą dobre sny, pozytywnie żyj, do przodu żyj. Bo świat trzeba duszkiem bić, szanse puszczaj drzwi. Na co dzień, bo świat ma wspaniały smak. Wypij go tak, świat ma wspaniały, świat ma wspaniały, świat ma wspaniały smak. Bo świat trzeba duszkiem bić, szanse puszczaj drzwi. Na co dzień, bo świat ma wspaniały smak. Wypij go tak, świat ma wspaniały, świat ma wspaniały, świat ma wspaniały, świat ma wspaniały, świat ma wspaniały smak.
Wyszedł na spacerek, Lubelek, Marcelek, ciepły ma sweterek, niestraszny mu wiatr. Wrony grają w belka, a on z boku zerka, podskakuje czterka, do wróbelka, do Marcelka, wrony śmieją się. Mama dobrze wie, mama mówi, że cały wielki świat jest wróbelka.